Dzisiaj mówimy o tym Międzynarodowym Dniu Wazektomii. Takich miejsc jak u nas, również festyny wesoło się bawią gdzieś w Indiach, w Afryce jest tysiące. Pomysłodawcą tego jest doktor Stein z Florydy. On też robi wazektomię, tak jak my w dziesięciu miejscach, to on jest w ośmiu na Florydzie. Jeździ i operuje. Decyzja jakby się uzasadnił do wazektomii.
No, mamy trzech synów. Starszy syn teraz w Anglii jest, ale, to, ale mimo wszystko w tym domu jest rwetes i tak dalej. I no, od dłuższego czasu stosowaliśmy środki antykoncepcyjne, no powiedzmy, no, żona no, chemią się truła. Jeden z wieczorów był, kiedy otworzyłem pana stronę i przeczytałem, że jest dziesięć bezpłatnych zabiegów, wtedy napisałem maila.
Od czasu wprowadzenia metody tak zwanej no scalpel, czyli nie używamy skalpela, nie używamy zwykłej strzykawki czy usypiania, to liczba zabiegów na świecie się potroiła. Ten dzień dzisiejszy jest dla nas szczególnie wspaniały. Ja się czuję wyśmienicie, bo pacjenci mają w prezencie wazektomię wykonane.
Już po wszystkim?
Ja mówię tak, jak ktoś mówi po wszystkim, to ja mówię, że jak będzie miał sto lat i umrze, to będzie po wszystkim. A teraz przed nim jest całe życie.
Aha, no to nie, to taki... Tak, dopiero się zacznie.
<laughs> Ale bardzo sympatycznie sobie pogadaliśmy. Dzisiaj zostajecie w Warszawie.
Tak, zostajemy.
No, no to właśnie to jest wspaniały pomysł. Warsaw by night.
Tak, dzisiaj zostajemy, jutro wracamy.
Zawsze będzie tak, że jak jakieś pytania, problemy, to dzwoni do mnie. Dobrze było, żeby jutro zadzwonił, powiedział hasło Szczecin, to ja już będę wiedział.
Nie strasz, nie strasz, bo to jest doktorem, że wszystko w porządku.
Także to jest wszystko dla Ciebie. Czyli tak jak mi mówiłeś, w czasie zabiegu bólów nic i po zabiegu w miarę też dobrze. Przyjemnie, że przyjechaliście i to jeszcze ze Szczecina, naprawdę.
Pańską ręką.
To dla nas jest dzisiaj święto, naprawdę.
Daj telefon, kochanie. Możemy poprosić o jedno zdjęcie?
Uwaga, nie ruszamy się. Uśmiechamy trzy, cztery. Jest, jest trzy, cztery. Jeżeli wam tylko powiem, że dzisiaj mieliśmy gości z Krakowa, z Ustki, z Błonia, no to niedaleko <laughs> pod Warszawą, z Włocławka. Jeden z pacjentów był polecony przez swojego szwagra z Lublina, ale pacjent jest z Kopenhagi. Przyleciał prosto do nas.
Jeszcze raz wszystkiego dobrego. To był zaszczyt. Nie można wyjść od was. Uciekamy. <laughs>